Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale. Moi drodzy, robimy sobie króciutką przerwę od Hardline'a. Dzisiaj miał być materiał właśnie z nowego, z nowego dziecka Visceral i Dice, ale na C T E właśnie wczoraj, a dzisiaj to widzicie, wyszła mapka nocna. Wyszła mapka nocna do oblężenia Szanghaju. I jako że mój kanał jest no, głównie dla was, żebyście znali te wszystkie najświeższe szczegóły, to od razu postanowiłem wam coś z tego dodatku, z tej mapki na C T E, czyli Community Test Environment, nagrać, abyście mogli sobie zobaczyć, jak nocna mapka szanghajowska wygląda. Najważniejsza sprawa, nie patrzcie na mojego skilla i na moje zabijanie czegokolwiek, bo będzie tutaj tego mało. To jest gra na pececie, ale jako że posiadam premkę do PlayStation cztery, to również mogłem sobie pobrać wersję C T E na peceta i to samo możecie zrobić wy, jeśli oczywiście tylko i wyłącznie chcecie. Moi drodzy, jak się prezentuje mapa, możecie tutaj sobie fajnie zobaczyć. Generalnie jestem zadowolony z jednej rzeczy. Mianowicie jest to mapa ciemna, tak? Momentami faktycznie jest ciemno. Tutaj tam po prawej stronie, tam gdzie jest ta rzeka, możecie zauważyć, że to jest taki jeden z jaśniejszych e, momentów na mapie. Jednak jeśli wejdziemy w jakieś tam zakamarki czy korytarze, bądź też boczne uliczki, faktycznie, faktycznie robi się ciemno, tak jak to powinno być w nocy. Ciekawostka, parę razy tutaj pobiegałem sobie z celownikiem noktowizyjnym i nie jest to jakiś super mega gadżet, który by niesamowicie pomagał w dostrzeganiu wrogów. Latam sobie tutaj z latarką taktyczną, która włącza się tylko i wyłącznie w momencie, kiedy przycelowujemy. Wydaje mi się, że to jest najlepsze rozwiązanie. Latarka pomaga, bo troszkę oślepia, mimo że może zdradzać nasz, naszą pozycję. W każdym bądź razie na C T E właśnie podczas tego patchu, który aktualnie jest testowany na C T E, sprawdzane są różne rzeczy. Między innymi, słuchajcie, poza tą nocną mapką sprawdzany jest matchmaking, taki bardziej competitive, czyli do grania na poważnie, i sprawdzane jest też równoważenie zespołów po skillu w jakiś magiczny sposób oraz headglitchowanie. Nowe sposoby, nowe jakieś tam rozwiązania dajsiaków odnośnie headglitcherstwa, które wiadomo, no, od samego początku Battlefielda jest zmorą. Następny patch ma wyjść w marcu. To tak gwoli ścisłości tutaj, ale dzisiaj właśnie skupimy się tylko i wyłącznie na tej mapie. Ja nigdy fanem nocnych mapek nie byłem. Nie byłem, ponieważ tak na dobrą sprawę w Battlefieldzie trzy, chociażby z tego dodatku nocnego, Dolina Śmierci chociażby, ona chyba była nocną mapką, no to w zasadzie to była mapka wieczorna. Co jeszcze warto dodać, to poblokowali, moi drodzy, zapomniałem wam wspomnieć, windy tutaj na tej mapie i przenieśli punkt C, na który zresztą zaraz się przeniesiemy i zresztą zobaczycie, kogo zabiję. <laughs> Przenieśli go na dół. Przenieśli go na dół. Także ciekawa, ciekawa opcja. Bardzo jestem ciekaw, jak będzie to miało wpływ na helikoptery, jaki będzie to miało wpływ na iglarzy, na stingery i tak dalej, i tak dalej, bo wiadomo, że dach na budynku C jest główną siedzibą właśnie tego oto gatunku żołnierzy. Co zauważyłem? Ciężko się dostrzega wrogów, naprawdę ciężko. Przez tą ciemnotę w zasadzie. Nie wiem, czy na tym C T E jeszcze coś nie zrobili, moi drodzy, z dostrzeganiem, czyli ze spotowaniem wrogów. Jest to jakby troszkę cięższe, tak mi się przynajmniej wydaje. Hitmarkery wchodzą ładnie, naprawdę elegancko. Tutaj te zmiany jeszcze podczas tego klienta C T E dotyczą między innymi właśnie poprawionej fizyki latania helikopterami i kolorowych hitmarkerów, tam jakichś tam bajerków. Na tym się nie skupiałem, chciałem tylko i wyłącznie wam tutaj pokazać tą mapkę nocną. Wydaje mi się, że jako ciekawostka naprawdę fajnie się by takie mapy nocne prezentowały. Ja wychodzę z założenia, że skoro deweloperzy pokazują nam taką wersję oblężenia Szanghaju nocną, to możliwe, że będzie się coś nocnego szykowało odnośnie najnowszego dodatku. Um, Okej. W sumie to generalnie cykl życia Battlefielda miał już być zakończony. Nie było, nie, nie miało być żadnych dodatków, żadnych takich rzeczy. Także ja traktuję te wszystkie rzeczy teraz tutaj, które najprawdopodobniej będą dodawane, jako jakiś bonus. Tak, darowanemu koniowi się w zęby nie zagląda niby, ale jednak oczekujemy, że te wszystkie pomysły, które będą wdrażane, będą miały ręce i nogi. Dlatego uważam, że ten Szanghaj te ręce i nogi mieć może. Jak najbardziej. Ręce i nogi mieć może. Gra się ciekawie na tej mapie nocnej. Inaczej, tak jak już wspomniałem, troszeczkę trudniej.
Ale chyba o to chodzi, tak? O to chodzi. W helikopterze nie latałem. Bardzo jestem ciekaw, czy na przykład jak się lata w helikopterze, to są jakieś dodatkowe reflektory, dodatkowe światła. Jestem ciekaw, jak to wygląda. I teraz właśnie wchodzimy na punkt C. Ta flaga jest tam tutaj bardziej właśnie z prawej strony, gdzie teraz widzicie. A tutaj zabiłem jakiegoś Matimio, jakiegoś tam youtuberka takiego małego udało mi się. Nie, nie znam typa tam, jakieś filmiki chyba też robi. Żartuję. <laughs> E, jeszcze parę osób takich naprawdę większych grało na tym serwerze. Daniel P C, nie wiem, czy kojarzycie. No bo to, tak jak mówię, dosyć świeża sprawa, dosyć świeża opcja. W momencie, kiedy się respimy na punkcie C, to nie respimy się na dole, tylko respimy się na samej górze. To też warte uwagi i warte odnotowania. Wydaje mi się osobiście, że ta opcja z tym punktem C z jednej strony byłaby dobra, bo na pewno ta kamperka na dachu byłaby mniejsza, ale z drugiej strony wertykalność tej mapy byłaby e, mocno e, ograniczona. Może nie ograniczona w taki sposób, że nie można byłoby się na te dachy dostać, chociaż windy są powyłączane. Zarówno na punkcie E, tym, na tym punkcie między D a E i na tym punkcie C. Tak samo na tym punkcie tutaj, na którym teraz jestem, czyli punkcie B. W ogóle powyłączali windy. Pograłem dwie rundki. Faktycznie może tego kamperstwa na dachu było mniej. Nie wiem tak na dobrą sprawę, jaki by to miało, jakie by to miało mieć przełożenie na faktyczną grę już nie na czterech serwerach, tylko na tylu serwerach, ile jest ogółem. I tutaj używam właśnie celownika noktowizyjnego. No sami widzicie, średni dystans może faktycznie dałoby się tym coś ubić, bo przed chwilą widzieliście na bliski, że faktycznie ta cała facjata typa, cała sylwetka była ładnie e, ukazana. Ale to nie jest tak, że wrogowie się świecą. E, na pewno. To nie jest tak, że wrogowie się świecą, więc wydaje mi się, że najlepszą opcją na te mapki nocne będzie po prostu jakiś tam nasz standardowy celownik, którego zazwyczaj używamy, plus do tego latarka taktyczna. Tak mi się wydaje. Teraz macie ogólny pogląd ze spektatora, tak jak widzicie, no to jest najjaśniejszy punkt. To światło księżycowe się od tej wody odbija, no ale kiedy wchodzimy na przykład w takie zaułki, no to już widać tą ciemnię. Oczywiście są pewnego rodzaju bugi, jeszcze błędy, jakieś tam światła, które dziwnie padają, że nie da się zbijać na przykład jakiś lamp, albo się zbija, światło dalej jest. To jest wszystko oczywiście praca jeszcze w tle. Ale wydaje mi się, że takie urozmaicenie na pewno fajnie by wpłynęło, o ile faktycznie coś takiego wejdzie do głównej gry w takiej formie, w jakiej jest. Także moi drodzy, mam nadzieję, że materiał się Wam spodobał. Dajcie swój odzew odnośnie tych nocnych mapek, co wy o tym myślicie. Mam nadzieję, że stanąłem na wysokości zadania, bo, bo myślę, że faktycznie refleks zawsze staram się mieć dobry, także jeśli się Wam spodobało, to nie zapomnijcie o łapce w górze. No i cóż, tyle. Pamiętajcie, Kromka gada, radzi, nigdy Was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach, a już jutro topka. Trzymajcie się, pa pa.